Cześć, tu Ada i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają moje włosy rok po prostowaniu keratynowym. Jak wiecie lub nie wiecie, jest to trzeci film z serii o prostowaniu keratynowym. Pierwszy był taki pogadankowy, gdzie mówię Wam, na czym to w ogóle polega, co to w ogóle jest, daję Wam moje rady i wskazówki, a w drugim pokazuję Wam, jak ja sama w domu wykonuję swój zabieg keratynowy i krok po kroku, co robię, żeby uzyskać dany efekt. To właśnie pod tymi filmami mnie pytacie, co zrobić, żeby efekt jak najdłużej się utrzymywał, ile takie coś się na włosach trzyma i jak to później w ogóle wygląda. No i ja już długi czas odpisuję Wam, że planuję zrobić taki film, w którym Wam pokażę, jak moje włosy wyglądają po pewnym czasie, ale bardzo chciałam to odciągnąć, ponieważ chciałam maksymalnie długo je tak jakby przetrzymać, żebyście mogli zobaczyć moje włosy po naprawdę długim czasie od prostowania keratynowego. No i właśnie teraz mija rok, bo ostatnie prostowanie keratynowe robiłam przed moim wyjazdem na wakacje i było to właśnie pod koniec, w połowie czerwca, więc myślę, że to jest najwyższy czas, żeby pokazać Wam, jak one po prostu teraz wyglądają. I dzisiaj moje włosy pokażę Wam w takiej, powiedzmy, lepszej wersji, w takiej, kiedy ja susząc je, przeczesuję je szczotką i dbam o to, żeby ten ym, strumień powietrza z suszarki płynął tak pod kątem, żeby tak jakby wygładzał moje włosy. Czyli tak samo y, suszę je, kiedy mam po prostu zrobioną keratynę, żeby jak najlepiej um, ona po prostu wyglądała. Muszę jeszcze wspomnieć to, że ja zawsze na początku, kiedy zrobię keratynę, jestem trochę przewrażliwiona i naprawdę staram się unikać tych wszystkich soli, S L S-ów, silikonów i tego wszystkiego, co mogłoby sprawić, że właśnie ta keratyna szybko się z moich włosów wypłuka. No ale później z czasem troszkę o tym zapominam i tak myję włosy już zwykłymi, normalnymi szamponami, więc myślę, że gdybym bardziej dbała o te włosy, to mogłoby to wyglądać jeszcze troszkę inaczej. Kolejną rzeczą, o której tutaj muszę wspomnieć, jest to, że ja robiłam prostowanie keratynowe i tydzień później pojechałam do Chorwacji na wakacje, więc te włosy miały bardzo, bardzo dużo do czynienia ze słońcem i słoną wodą. Do tego bardzo często je myłam, bo wiecie, żeby je z tej słonej wody spłukać i nie martwiłam się o to, że kurczę, zrobiłam sobie prostowanie keratynowe, to ja teraz nie wejdę do wody, bo wszystko mi się wypłuka. Tak więc te włosy trochę przeszły po tym prostowaniu keratynowym i tak jak mówię, według mnie nie wyglądają zbyt źle, no ale to za chwilkę ocenicie sami. Tak właśnie prezentują się moje włosy rok od prostowania keratynowego. I tak jak widzicie, one nie są jeszcze jakieś masakryczne. Większość z Was um, jakby martwi się, co się stanie, kiedy nasze naturalne, kręcone włosy będą odrastać, a na reszcie włosów będziemy mieć keratynę. I nie wygląda to jakoś bardzo strasznie, bo tak jak wiecie, ta keratyna bardzo stopniowo, ale wypłukuje się z naszych włosów, więc kiedy tutaj nam odrastają nowe, tutaj z tej pozostałej części keratyna się wypłukuje i one jakby się dopasowywują do siebie, bo te włosy stopniowo zaczynają nam się lekko skręcać, lekko podpuszczać, więc to nie jest tak, że widzicie, ja tutaj mam jakieś mega, mega kręcone włosy, a tutaj są proste jak druty. To wszystko wygląda mega naturalnie według mnie i nie ma jakiejś tragedii, że to wszystko tak się od siebie odróżnia. Włosy myłam dzisiaj rano i tak jak wiecie, wysuszyłam je suszarką i przeczesywałam szczotką.
Więc one nie są takie bardzo napuszone, bo już jakby zdążyły trochę ostygnąć i opaść, bo wiecie, że po samym suszeniu to zawsze są one bardziej takie spuszone. Moje włosy zawsze na początku zaczynają się kręcić stąd i tutaj zaczynają mi się robić takie małe falki i to <laughs> już zaczyna mnie denerwować. Gdyby nie te falki, to jeszcze bym trochę z nimi dłużej wytrzymała. Tak jak widzicie tutaj, no ta strona jakoś zawsze bardziej mi się faluje, więc tutaj powstały takie małe falki, ale nadal te włosy w niektórych częściach są troszkę proste. Tutaj mają właśnie jakieś takie pofalowania. Ta strona zawsze jest moją lepszą stroną i zawsze te włosy są prostsze, a jeżeli chodzi o te, które odrastają od dołu, no to tu widzicie, ile włosów moich odrosło przez rok i one tutaj tak się trochę falują. Wiadomo, właśnie po suszeniu są one bardziej skręcone, ale jak już tak troszkę opadną, właśnie jakby doschną, to robią się tutaj fale i są bardziej spuszczone. Tutaj już są takie bardziej moje właśnie naturalne, odrośnięte włosy. No a tu widzicie keratynę, ale nie jest to takie drastyczne, że są mega kręcone, a tutaj właśnie już nagle proste i w ogóle nie puszące się, więc tak jak widzicie, to naprawdę nie wygląda, według mnie przynajmniej, źle. Więc tak właśnie prezentują się moje włosy i możecie sobie tutaj pooglądać. Oczywiście wiecie, te włosy też będą wyglądać inaczej, kiedy ja wezmę suszarkę i będę tak niechlujnie je suszyć, że nie będę ich przeczesywać szczotką ani nic takiego, tylko po prostu wiecie, trochę tutaj, trochę tutaj, trochę z tyłu, jeszcze tak będę je jakby podrzucać do góry, żeby lepiej je wysuszyć, to wiadomo, że one się wtedy jakby nie układają i moje fale są większe i te włosy są bardziej napuszone, inaczej to wygląda. No ale tak to się prezentuje właśnie, kiedy zrobię to ze szczotką. Według mnie ten efekt nie jest zły, jeżeli ktoś chce, to może wrócić do swoich naturalnych włosów. Ja przez chwilę pomyślałam sobie, kurczę, chcę sobie przypomnieć, jak było mieć kręcone włosy, bo, bo może jednak nawet fajnie się w nich czułam, ale kiedy moje włosy już zaczęły tutaj się kręcić, czego bardzo nie lubię, i tutaj, um, i zaczęły się puszyć i nie układać, kiedy ja wstaję rano, a moje włosy są wywinięte w każdą możliwą stronę i nie wiem, co mam z nimi <laughs> zrobić po prostu, to stwierdziłam, że jednak czas zrobić keratynę i mówię, nie, muszę jeszcze poczekać ten rok, bo obiecałam Wam ten film, a chciałam, tak jak mówię, najdłużej jak się da przetrzymać te włosy, żebyście mogli zobaczyć je po naprawdę bardzo długim czasie. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat i czy według Was te włosy po roku wyglądają w miarę dobrze, czy niezbyt, bo dla mnie jest to taki efekt, że nawet mi się podoba i tak jak mówię, mogłabym w nich jeszcze chodzić, ale jednak bardzo, bardzo tęsknię za moimi mega gładziutkimi i prostymi włosami. Jeżeli nie wiecie, jakie były moje włosy zaraz po prostowaniu, no to oczywiście Was zapraszam na moje pozostałe filmy i tam wszystko w nich będzie pokazane. Mam w planach nagranie jeszcze dwóch filmów o tematyce keratyny, prostowania keratynowego I pierwszy będzie mocno zbliżony do tego filmu, ale mam zamiar pokazać Wam w nich moje włosy miesiąc po miesiącu od prostowania keratynowego, więc dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki film u mnie, no ale pewnie e, pojawi się on u mnie też również za rok albo troszeczkę wcześniej, bo jednak chciałabym znowu przytrzymać te włosy, żebyście mogli zobaczyć miesiąc po miesiącu, jak to wszystko się odbywa, jak to się wszystko na tych włosach zmienia. No i drugi film, który chciałabym nagrać, byłoby to takie Q and A, które właśnie dotyczy prostowania keratynowego, bo często pod filmami jeszcze zadaje się mi pytanie na przykład, jakiej prostownicy używam, czy jest to jakaś profesjonalna prostownica, czy jest to zwykła prostownica, co zrobić, kiedy zabieg Wam się nie udał. Chcecie właśnie często dopytać o takie rzeczy i myślę, że fajnym byłoby pomysłem, żeby zrobić taki film, ponieważ nie każdemu chce się oglądać, jak na przykład mówię przez dziesięć minut o tym zabiegu i niektóre kwestie może nie są dla Was interesujące, dlatego chciałabym zrobić taki film, gdzie macie konkretne pytanie i po prostu odpowiedź na ten temat. No i to wszystko, co chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo, że zostaliście ze mną do końca. Jeśli ten filmik Wam się podobał, to zapraszam Was, żebyście zostawili łapkę w górę, bo jak wiecie, łapka w górę zawsze się przydaje. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o moich włosach po roku od prostowania keratynowego, a może Wy sami robiliście prostowanie keratynowe i chcecie się ze mną podzielić tym, jak efekt Wam się utrzymywał, czy Wam się podobał. Dajcie znać również, co myślicie o powstaniu kolejnych filmów z tej serii, czy chętnie byście je zobaczyli. Zachęcam Was także do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz albo już któryś, a jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście wiedzieć, jak mój kanał się rozwija, co tutaj się pojawia. No i koniecznie kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem. No i to by było na tyle, a ja się już dzisiaj z Wami żegnam i do kolejnego odcinka, pa pa!